Rozdział 8. Również w filozofii moralnej platonicy naczelne mają miejsce. Ostatnią częścią filozofii platońskiej jest filozofia moralna, która od wyrazu greckiego nazywa się etyką. Ma ona za przedmiot dobro ostateczne, abyśmy do niego odnosząc wszystkie nasze czyny i pożądając go nie jako środka do czegoś innego, lecz dla niegoż samego i osiągając je niczego więcej od szczęścia nie wymagali. Dlatego też to dobro nazywa się końcem, celem, bo dlań pożądamy wszystkiego innego, a jego samego tylko dla niego samego. To tedy uszczęśliwiające dobro według jednych otrzymuje człowiek od ciała, inni zaś mówili, że od duszy, jeszcze inni od obojga. Wiedzieli bowiem, iż człowiek składa się z duszy i ciała i dlatego myśleli, że od jednej z tych dwóch rzeczy albo też od obu razem może im być dobrze dobrem jakimś ostatecznym, które by im szczęście dało i do którego by skierowali wszystkie swoje czyny i już by się więcej nie potrzebowali troszczyć o to, dokąd je odnosić. Przetoż i owi, co, jak o nich powiadają, dodawali trzeci rodzaj dóbr, tak zwane dobro zewnętrzne, jakim jest poważanie, sława, pieniądze i inne tego rodzaju. Nie dodali tych dóbr w tym sensie, jakoby one były ostatecznym dobrem, to znaczy upragnionym ze względu na nie same, ale ze względu na inne dobro. I z tą myślą, że ten rodzaj dóbr jest dobry dla dobrych, a zły dla złych. Tak tedy i ci, co dobro człowiecze upatrywali bądź w duszy, bądź w ciele, bądź w obojgu, nie upatrywali gdzie indziej, jeno w człowieku, tyle tylko, że ci, co w ciele, to w lichszej części człowieka, a ci, co w duszy, to w podnioślejszej części, a ci, co w obu tych częściach, to w całym człowieku. Czy w części, czy w całym człowieku, to jednakże tylko w człowieku je widzieli, lecz ta różnica w zdaniach, których jest trzy, nie wytworzyła przeto trzech, lecz wiele różnych, niezgodnych ze sobą mniemań i sekt filozoficznych, ponieważ i co do dóbr ciała, i co do dóbr duszy, i co do dóbr obu tych części razem różni, różne sądy wydawali. Niechże wszyscy oni ustąpią miejsca tamtym filozofom.
Co nie orzekli, że szczęśliwy jest człowiek zażywający z owocu ciała albo z owocu duszy, lecz z owocu Boga. Nie jako duch cieszący się z ciała albo z siebie samego, albo jako przyjaciel z przyjaciela, lecz tak jak oko światłem się cieszy, o ile można przytoczyć jakiekolwiek podobieństwo tych stosunków do tamtych, jaki jest tamten stosunek, okaże się w innym miejscu, o ile dokonać tego potrafimy przy Bożej pomocy. Teraz zaś niech nam wystarczy powiedzieć tyle, że Platon oznaczył jako kres dobre życie wedle cnoty i że może ten kres dobra być udziałem tylko tego, co by posiadł znajomość Boga i umiał naśladować Boga i że szczęśliwym z innej przyczyny być nie można. Nie wątpi przeto, iż filozofować jest to kochać Boga, którego natura nie jest cielesna. Stąd oczywisty wniosek, iż wtedy będzie szczęśliwy hołdownik mądrości, bo tym jest filozof, gdy zaczął cieszyć się z Bogiem, cieszyć się Bogiem, chociażby bowiem nie był ustawicznie szczęśliwy taki, co posiada ukochaną przez się rzecz, liczni przecież kochając rzeczy kochania niegodne są nieszczęśliwymi, owszem, tym nieszczęśliwsi właśnie, że posiadają je. Nikt jednak szczęśliwy nie jest, gdy nie posiada tego, co kocha. Bo nawet i ci, co kochają rzeczy niegodne kochania, nie uważają się za szczęśliwych, o ile kochają, lecz o ile cieszą się posiadaniem rzeczy ukochanej. Ktokolwiek tedy posiada ukochaną przez się rzecz, a kocha prawdziwie i najwyższe dobro, któż zaprzeczy, że taki jest szczęśliwy? Chyba człowiek całkowicie upośledzony na umyśle. To zaś prawdziwie i najwyższe dobro nazywa Platon Bogiem. Dlatego mówi, że filozof jest miłośnikiem Boga, iżby, ponieważ filozofia dąży do życia szczęśliwego, ten, kto Boga ukochał, szczęśliwy był z posiadania Boga.